Cześć, ja jestem Detektyw Kefirowaty i dzisiaj postaramy się złapać wszystkich cheaterów gra- grasujących w Counter Strike Global Offensive. A tak, bez, bez, bez żartów to ja jestem Kefirowaty, witam was w kolejnym materiale wideo na moim kanale. I dzisiaj sobie ocenimy dowodziki. Tutaj pan podejrzany stoi na respie i jak na razie się nie rusza. No i zobaczymy zaraz, tutaj pan podejrzany pokaże, czy cheater, czy, e, czy bardziej został zbanowany za griefing. Nie rusza się, więc mo- najprawdopodobniej może to być griefing. A nie, ruszył się, zaczyna strzelać, także e, luzik. No i lecimy. Meczyk pana podejrzanego. Movement bota. Bo nie ma co tu dużo mówić. Patrzy się w podłogę, nie, nie, nie sprawdza nic, więc to muszą być na pewno niższe rangi, ewentualnie, że kogoś mało haka. Dobra, patrzy sobie, nic nie sprawdzi, ma wszystko w dupie. Nie mógł dostać infa, że nikt nie patrzy. I lecą z panem, yy, z panem, z panem Stokrotką. Hmm. Zauważył rywala i nie, i nie strzelał do niego. To dość dziwne. Demko nie jest tak zlagowane jak poprzednie. No, strzelił. Nie, yy, yy, Lilia nie dostała hedzika. O, tu jaki w ogóle z dupy hedzik. Yy, a Łodzik, yy, Łodzik stał na C T. Nie wiadomo czemu. Całą rundę. No i tutaj mm, runda wygrana. Ściszę może troszkę. S G. Pan kupił podejrzany sobie S G. Zobaczymy, jak to będzie. Tutaj na razie nic nie widzę. Wi- wiadomo, że te heciki z Digla to yy, yy, zlagowane demko. No i są tutaj w pięciu na bombsite B. Zobaczymy, co tam pan podejrzany. Oczywiście ma wszystko w dupie. Zobaczył, ilu jest przeciwników i, yy, i ucieka. Przez ścianę sobie zobaczył, że tam jest piątka przeciwników, albo nie. Ja naprawdę nie wiem, co pan podejrzany robi. A. No tu tak trochę tym wallhackiem śmierdzi, nie? Bo się wcelowuje tam, gdzie akurat wychodzą przeciwnicy, a jakby no nic nie sprawdza, patrzy się głównie w podłogę. No i leci. A i tu się się zaczyna wcelowywać, jeszcze nigdy się nie wcelowywał. Zobaczymy, czy Bulldoga wyleci z Prefire'em, czy... A nie, tu podsadza. O Bulldogu nic nie wiadomo. A nie, tutaj stokrotka. No stokrotka, kurde, coś mi śmierdzi.
Ale dobra, patrzymy. Pan podejrzany nic nie, nic nie sprawdza. On wcelowuje się tam, gdzie jest, tam, gdzie jest rywal. Wie, że na C T jest rywal. On w ogóle side'u nic nie sprawdza. I się zaczynam martwić, że to może być jednak ktoś, kto ma wallhacka. No i zobaczymy, czy tu się wceluje. Oczywiście, że się wceluje. I on odpuszcza sobie w ogóle wszystko całkowicie. Dobra, to chyba nic się nie... Aha, dobra, poszedł spray przez ścianę. No to tutaj już ewidentnie wallhaczek. Możemy zaznaczyć, że tutaj jest na pewno. No i niestety kolejny gracz, który został zbanowany. W zasadzie będzie zbanowany. Po kilku dniach nie dostałem w ogóle w P D za zbanowanie tamtych ludzi, którzy no, no za tych kręciołów, więc to mnie martwi. Co za przy, przy takich... Aha, no dobra. Czyli tutaj ewidentny, ewidentny wallhaczek, nawet już nie będę... O, czyżby aimbot? Czyżby to był aimbot? Tam widziałem, że się coś kręcił. No zobaczymy zaraz. Nie, no dobra, koleś jest po prostu idiotą. Chciałem, że wiecie, że patrzy w ziemię. Chciałem mu zaznaczyć jeszcze aimbota, ale no nie mogę. No koleś jest po prostu cienki i tyle. Jeszcze bardzo zlagowane teraz demko się stało. Nie wiem czemu. Oho. No zobaczymy co tam. Sam pan podejrzany pokaże, czyżby... No dobra. Niestety pan podejrzany nie ma, nie ma aimbota, a szkoda, a szkoda, bo bym go zbanował z miłą chęcią. No dobra, tutaj dla mnie sprawa oczywista, głównie strzela wcale, ma trzydzieści procent headshotów. Gra głównie sawki. Tego co widzę, no i nic tutaj nie możemy, nic nie dam. Przewijamy całe demko. Nie będziemy tutaj e, zbytnio długo czekać. Bo koleś no ma ewidentnego wallhacka i to aż po prostu się nie chce na to patrzeć. Wspomaganie, celowanie niewystarczające, tam nic nie było, pole widzenia oczywiste. To ani, ani bunny hop, ani tomu myśl na przykład, ani nic, a nic nie miał, także tylko zaznaczamy pomaga, wspomaganie pola widzenia i klikamy prześlij, prześlij werdykt, no i czekamy na drugie demko. Także drugie demko. I zobaczymy, co tutaj będziemy mieli za mapę turniejowy Dust dwa. Jak ja widzę mm, tutaj Dust dwa, to widzę, że tak czuję, że będzie kręcił niemiłosiernie. No ale zobaczymy, co tutaj będzie, co tutaj będzie.
I... A mówiłem. A mówiłem. O, tutaj. O, rewolwer, digielek. I dwa razy dual berety. Tutaj chyba cały team cheatuje. Latawiec też chyba. Uuu. Iguana jak tam poleciała. No ale pan podejrzany to tutaj. Tutaj no ma te cheaty, ale... Ale no jakby on nic... On nic nie robi. W sensie... Ma chyba jakoś słabo skonfigurowane. Bo ma bardzo mało fragów. Ile on ma fragów? Podejrzane dwanaście tylko. No gdzie na przykład lodowiec ma trzydzieści trzy. No ale ma wszystko. Niech strzeli jakąś głowę dla tych, którzy jeszcze nie wierzą przez tą tą. To ma skrypta na autobana hopa. Mm. No, dobra. Wszyscy wszystko wiemy. Wszystko, wszystko wiemy. Nic, już, nic więcej nie trzeba to mówić. Niestety. O, niestety tak to wygląda w czesie, w cesie, nie? Niestety. Dobra. To czekamy już na ostatnie trzecie demko. I co? I widzimy się za krótką chwilę. Lecimy już z ostatnim dowodzikiem na dziś i ciekawe, co tutaj będzie za mapa Overpass. Mapy, której jeszcze nie było na naszym Overwatchu, turniejowy na Overpassie. Szczerze wam powiem, że bardzo, bardzo rzadko gram na Overpassie. I zobaczymy, czy można tu spotkać cheaterów. Pewnie, że można. Wystarczy wygrywać sześć jeden. I taki pan podejrzany się odpali i leci. No dobra. To będzie chyba szybkie. Zobacz, nie, niech zabije z jedną, dwie osoby i, i będzie wszystko, wszystko wiadome. O, musiałem jeszcze znaleźć myszkę. No, dalej, ziomek. Ziomek celuje. Oglądamy sobie podłogę na overpassie. Powiem wam, że tu jakiś śmieci widzę. Leci ziomek na bombsite A. I Sonar jak go wyjaśnił. Bardzo ładnie Sonar. Nie sądzę, żeby Sonar też grał czysto. Jak zabił kręcioła, to najprawdopodobniej było spotkanie dwóch kręciołów. Nie, tam ci się nie kręcą chyba tak jak ten, bo nie mogę, za, nie mogę dostrzec. Dobra, ziomek. No dalej, twoja runda. No, dobra. Także przewinąłem, także zostawię wam jeszcze jedno, jednego killa. No, cyk. Dobra. Wszyscy wszystko wiedzą. Przewijam.
I co, ja już się zacznę się żegnać, no bo nie ma sensu oglądać tego dalej. Nie będziemy oglądać podłogi na, na overpassie. Także wszystko, wszystko, wszyscy wszystko wiemy, tak. Duże wspomaganie celowania oczywiste, wspomaganie pola widzenia oczywiste, inne zewnętrzne wspomaganie oczywiste. O, widok do góry nogami S, w sensie on speed hacking, proszę bardzo. Speed hacking miał na pewno automatyczne skoki, nie miał speed hackingu, a na pewno miał e, na hop, bunny hop i umyślne przeszkadzanie tutaj. Teoretycznie, gdyby się uprzeć, to umyślne przeszkadzanie to też jest dla, dla przeciwników, bo jakby utrudnia im rozgrywkę. No ale nic. Także dziękuję wam bardzo za oglądanie. Myślę, że spodobał wam się odcinek. Jeśli tak, zostawcie łapeczkę w górę. Kto nowy z niech zasubuje ten kanał z dzwoneczkiem, żeby nie ominęły was materiały z tej lub innej serii. Dziękuję wam za oglądanie. A serdecznie na jeszcze na zakończenie chciałem podziękować Adi, Adiemu dziewięćdziesiąt Live za zmontowanie tego odcinku oraz Teksiaczkowi. Ehm, Teksiak, wpadajcie do jego na Discorda, piszcie, on robi tam grafiki, miniaturki i tak dalej, ale to tutaj macie już w opisie, będziecie mieli ten jego hashtag, możecie z nim pisać, wpadajcie też do niego na kanał, ale głównie na Discorda. Za, a Teksiaczkowi dziękuję za zrobienie super miniaturki. I co, jeśli wam się podoba, to wiecie co robić. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć.